Cześć drodzy widzowie, dzisiaj zagramy w grę pod tytułem Minecraft i oczywiście weźmiemy sobie tryb y, hardcore, y, tak żebyśmy, y, bo tak się powinno grać w hardcorem. Ja jestem oczywiście Michał i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta. Jest to pierwszy odcinek serii Let's Play Minecraft. Okej, okay, tak. Cześć, z tej strony Marcin i dzisiaj gramy w Minecrafta. Oczywiście zagramy sobie y, hardcore mod, więc y, żartowałem, jednak hardcore mi nie działa, to zagramy sobie nawet, ale mi zacina y, ustawienia graficzne, trochę za dużo tych chunków, cztery. Zagramy sobie w serię Survival, y, bo mi nie działa hardcore. No i oczywiście tutaj mamy już pierwsze mopki, yy, które zabijemy sobie. O, udało nam się. Dostałem białą wełnę i surową baraninę. Ha, ha. Dobra, wiecie co widzowie, ja y, pójdę do kopalni, sobie zrobię. No i oczywiście widzimy się po cięciu. Tak więc widzowie, już wróciłem z kopalni, mam całe dużo diamentów. Czekajcie, bo mnie wnerwia muzyka w Minecrafcie. Zazwyczaj sobie włączam, że gram w moich M P trzy playerach, ale nie dzisiaj, bo dzisiaj nie mam czasu na takie rzeczy. Muszę wybudować sobie y, brygadę. Trochę pościnam drewna i widzimy się po przerwie. Okej, tak więc wykopałem sobie już trochę rzeczy. Możemy teraz sobie skraftować y, oczywiście mieczyk, y, ponieważ jesteśmy w tą grę niesamowici. Y, tak więc mamy patyki już teraz. Ech. To jest jakieś oszustwo, widzę. Okej, widzowie, w końcu dowiedziałem się, jak zrobić mieczyk. Yy, tak więc mamy tutaj wszystko. No i znajdźmy może jakieś fajne miejsce do budowy, tylko tu jest dużo drzew. Czekajcie, poszukam czegoś, gdzie jest mniej. Yy, oczywiście, tak, więc tutaj, drodzy państwo, będziemy budowali.
bo albo tutaj, tu gdzie są owieczki, yy, tak więc najpierw muszę skosić całą trawę. Żartuję, nie będę się tym zajmował. Budujemy dom. Kurczę, ale one mi beczą, muszę... Nie mogę trafić tego, czekajcie. Kurde. Dobra, już, już się tego pozbędę. Dobrze, udało się. Jak coś, to tam na czacie, co ja wpisałem, tak by uczę się czatu w Minecrafcie i, i no i buduję dom. E, e, ty, bo trochę mało mam tego budulca. Chyba najwyżej będę musiał jeszcze do kopalni gdzieś się wybrać w tym, w tym dniu. Dobra widzowie, ja skończę budować i wrócę do kopalni. Tak więc widzowie, to jest efekt końcowy mojego przepięknego domku oczywiście. Tutaj w środku jeszcze nie dokończyłem, tylko sobie zrobię okno. Trochę ciemno tu jest, dlatego zaczekajcie. Eee, no, no jakiś tam problem wystąpi. A jeszcze zrobię podłogę. Patrzcie, dobra, mamy wszystko, jeszcze tylko drzwi. Kurczę, nie ma chyba diamentowych drzwi. No to słabo. Dobra, damy sobie tak. Tak, tak, dobrze. I ogólnie dostałem cynka od kolegi, z którym gram na tym serwerze, że... że... No dobra już. Że on zostawił mi gdzieś prezent niespodziankę w postaci skrzynki właśnie i że tu jest jakaś epicka broń, właśnie sprawdzimy. No coś tam syczy. O kurde, chyba, chyba zostawił na mnie jakąś, jakąś pułapkę, bo wybuchło to normalnie wszystko. Ale dobrze, że udało mi się tego uniknąć. Zjem sobie jedzonko. I wiecie co, prześpię się od razu.
Dobrze, tak więc jest już dzień, wyspałem się, no więc możemy biec. Wypróbujmy tą broń, zobaczmy. Ona ma sześć obrażeń, a mój miecz ma siedem, więc jest chyba gorsza. Ale sprawdźmy to. No właśnie taka, wiecie co? Co jest grane? O mój Boże, zobaczcie, co znalazłem, widzowie. Jest to nowe coś, co służy do używania tej broni, przez co można latać. Tak właśnie powiedział mi kolega na Discordzie przed chwilą, więc spróbujmy to na jakimś mobku, który tutaj się znajduje. Gdzie jest jakiś mob? Czemu tutaj nie ma żadnych mobów? Co jest grane? Ja potrzebuję, żeby był tu jakiś zwierzątko, ponieważ muszę je tak jakby potraktować moim, moją maczugą. Chyba, o dobra, są osła nie, bo ja potrzebuję... Zepsuta jest jakaś ta broń, widzowie. O, właśnie tak powinien mnie podrzucać, a coś, coś tu się zepsuje. O, właśnie, może teraz zadziała. O, działa! Ale gówno, widzowie. Normalnie nie wierzę, że to jest taki shit. Chodźcie, pójdziemy do... Pójdziemy do mojego domu i się... Co? I się skończy. No, ten mob taki jest chyba. Wszystko tutaj wkładam. T N T oczywiście. Kurczę, nie mam zapalniczki. Jeszcze tutaj dam tak. T N T i odpalę skrzynką. Dobra, patrzcie, jak to wszystko wybucha. Ha. Ha. Ty, od kiedy diament się niszczy? Zostałem oszukany. Przecież ja myślałem, że... Co? Kiedy... Nie, no to jest chyba jakiś żart, że mi dom zniszczyło. O Jezus, nienawidzę tej gry. Normalnie całą ją zaraz rozsadzę. Dobra. Nieważne, jest to survival. Tak więc idziemy zabić smoka. Okej, widzowie, nie wiem, czy mi uwierzycie, ale jak sobie tu szedłem, to normalnie zespawnował się portal, więc go teraz odpalmy. A, to nie tym. Co? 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 Nie! Palmy sobie portal.
A czekajcie, bo wszystkie te powinny być w inną stronę. Tego już chyba nie wyjmę. Yy... Dobra, widzowie, udało mi się wyjąć. I teraz już wiem, tutaj kładziemy ostatnie, w bokach nie może być. Zniszczyłem. Tak, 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 tak. I uwaga, pojawiamy się właśnie. W klitce się pojawiliśmy. Musimy się z niej wykopać. Jezu, ale to długo zajmuje. Szybciej kop tą klitkę. Okej, dobra, już wyszliśmy. Ej, rzucił mnie znowu proszkiem. Znowu, bo ja słyszę dźwięki. Muszę uciekać. A mamy. Oczywiście. Szybka, szybka akcja. O kurde, o kurde. Nie, dobra widzowie, zaraz tam wrócę. Dobra. Szybko. Uciekam. Nie! One się wody boją. Szybko. Szybko spadaj ode mnie. Dobra, tu stanę i mi nic nie zrobi. Wysadzę cię, masz. Frajerze. Głupi. Kurczę no. Portal. Portal i skacze do niego i bum. Tracę życie, bo jest smokiem w wodzie. Teraz, teraz on umiera. To jest ten moment, ja to wiem, ja to widzę w jego oczach, smoczych, smoczych oczach. Oczach smoczych. Hmm. Hmm. Dobra. Ja już nie potrzebuję tamtej zbroi, bo ona jest jednak słaba. Się okazało. Nie, nie wiedziałem tego przed, przedtem. Ale jednak y, diamenty już nie są najlepsze w tej grze. Się tutaj się odkopało coś. Dobra, zostawię mu to żeby znowu nie zmarnował na jego Kurczę, to, to całe T N T, jak się nie uda, to mamy trochę przypał. Dobra, dobra. To ten moment. Jeszcze go uderzę parę razy strzałem. Dobra, dobra, to ten moment. Schowam się tutaj, żeby mnie nie widział. Dobra. On wylądował. Podpalam. Umarł, dobrze. Raz. Udało mi się. Zabiję smoka. Zabiję smoka w Minecrafcie. Co się dzieje? O kurde, on coś sra normalnie. Ja nie mogę. O kurde, jajko smoka tu jest jakieś. Kurde, portal się odblokował. Ale tu mamy coś ciekawego. Mogę to wy... Gdzie jest mój kilof? Łopatą to spróbuję wykopać. Ty, znikło. Nie dostałem. Daj mi, daj mi to wszystko. Exp tak zwany to jest. Level up. Level up znaczy, przepraszam. Ej, tu są chyba moje itemki takie. Tak, to są moje itemki wszystkie. No to jednak było trochę jeszcze T N T. Ale zabiję smoka, widzę. A co tu jest? Ej, czekajcie, sprawdzimy, czy to wybuchnie. Dobra. A, aha. Nie, bo one mnie zaczną atakować, jak dostanę to. Nie, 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 spadaj, spadaj ode mnie, ty dziadzie. Spadaj, spadaj. Dobra, jeden zabiłem. Jeszcze dwa. Zabity, ale dobry jest ten mieczem. Dobra. Jajko moje. Co to jest tam? Jakiś, nie wiem. Jajko dostałem, faktycznie, widzowie. Dobra, mamy ja-, jajko. To jest jajko, tak, smocze jajo. Może z niego się ma wykluć smok. Co jest? Mo-, jak wiecie, to możecie mi napisać. Dobra, wiecie co? Wysadzę ten cały portal i, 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 i to się nie wysadza. Dobra, no to wejdźmy, zobaczmy to jest po drugiej stronie. Kurde. Ładowanie jakieś. No jak się pomija? Escape. Dobra, jest. No i jesteśmy tutaj, gdzie enchantowałem, czyli w domku moim, który został zniszczony. Tak więc ja mam smocze jajo i przeszliśmy grę Minecraft. Yy, tutaj mam łóżko, które już nie wybucha, ale mam za to T N T, które wybucha. I zbudujemy teraz ogromny, ogromny słup T N T, który potem wysadzę. Albo taki podwójny, podwójny słup T N T.
A miał być podwójny, dobra. Nie chce mi się, widzowie, budować podwójny syf T N T. Yy, water. Patrzcie, dostanę teraz wodę za pomocą takiego. Yy, mój, jestem człowiek, to mój nick, jakbyście chcieli mi dać jakieś rzeczy. I patrzcie, to, tam są wybuchy. No to się nie udało za tym razem. I wszystkie moje rzeczy jeszcze wybuchły. No to jest jakiś żart chyba. Nie, no to się jakby mi się tylko udało, to tylko jest. Nie no, wszystko moje wybuchło. Jeszcze to zostało. Co ja mam z tym zrobić? Tam, no bo tam jest portal. To mnie kieruje do... To mnie kieruje tu? Nie no, to mnie kieruje właśnie do portalu. Ale, ale ciekawe. A czekajcie, mogę już włączyć to w sumie, dobrze. No i to byłoby na tyle w tej grze Minecraft Survival, ekstremalne gry Minecraft. Tak, to byłem ja, Michał, i w następnym odcinku spodziewajcie się innej gry, ponieważ nie mam zamiaru grać ponownie w Minecraft, ponieważ już go przeszedłem, chyba że, chyba że są jeszcze jakieś tajne zakończenia, które możecie mi podesłać, tak więc trzymajcie się i cześć!